Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem o błonniku. Na pewno każdy słyszał o błonniku i jego korzystnym wpływie na ogólne zdrowie, przede wszystkim na jelita, perystaltykę jelit, ale także na przykład insulinowrażliwość, odchudzanie i ogólny taki korzystny wpływ na zdrowie. I najbardziej znane są też dwa rodzaje błonnika, czyli błonnik rozpuszczalny w wodzie i nierozpuszczalny w wodzie, z czego błonnik rozpuszczalny w wodzie znajduje się przede wszystkim w owocach i warzywach i ten błonnik jest najbardziej polecanym jego rodzajem, tak? Duże spożycie oczywiście owoców i warzyw, szczególnie w naturalnej postaci, gdzie tego błonnika jest dosyć sporo, no zawsze wiąże się praktycznie z korzystnymi efektami zdrowotnymi. Tak samo całe owoce w naturalnej postaci jak najbardziej sprzyjają też odchudzaniu, bo też ten mit często jest powtarzany, że owoce powodują na przykład tycie, ale wykazano, że rzeczywiście owoce jak najbardziej odchudzanie ułatwiają. A drugi rodzaj błonnika to jest błonnik nierozpuszczalny, który występuje przede wszystkim w zbożach i strączkach i on też ogólnie uważany jest za korzystny, jednak w niektórych na przykład chorobach zapalnych jelit może te jelita też podrażniać i nie każdy też dobrze na ten błonnik reaguje. Nie każdy też dobrze reaguje na błonnik nawet rozpuszczalny, czyli ten z owoców i warzyw. Na przykład w SIBO, czyli w przeroście bakterii w jelicie cienkim, nawet ten błonnik rozpuszczalny często powoduje duże problemy typu gazy, wzdęcia, biegunki, zaparcia czy inne. Dlatego też są szczególne, oczywiście specyficzne choroby czy jednostki chorobowe, gdzie trzeba ograniczać błonnik każdego rodzaju często, tak, bo po prostu powoduje, nasila on objawy bardzo mocno i nie da się go za bardzo spożywać. Wtedy po prostu trzeba wdrożyć jakieś też leczenie i tę dietę dostosować do leczenia, a potem przeważnie ten błonnik i owoce, warzywa czy zboża można przeważnie z powrotem dorzucić do diety. W strączkach też znajduje się nierozpuszczalny błonnik i wiadomo, że strączki też często u zdrowych nawet osób standardowo wiążą się z nadmierną produkcją gazów, tak? Tutaj też za to błonnik może między innymi odpowiadać. I to są te dwa główne rodzaje błonnika, bardzo popularne. Jednak jest też trzeci rodzaj błonnika, który nazywa się skrobią oporną i ta nazwa właśnie mówi nam, że ta skrobia jest oporna na trawienie na przykład, bo ta skrobia oporna, ten błonnik występuje w zbożach i strączkach, jednak nie jest on dla naszego ciała w ogóle dostępny do strawienia i nie mamy żadnych korzyści z jedzenia standardowego, nie wiem, makaronu czy pszenicy, żeby tę skrobię oporną jakoś tam trawić i mieć z niej korzyści. Ale jeżeli gotujemy ziemniaki albo ryż, schłodzimy go, ten ryż czy ziemniaki i potem możemy go nawet podgrzać z powrotem, ale w każdym razie ugotujemy i schłodzimy, to w tym ryżu czy ziemniakach występuje w niewielkiej ilości właśnie skrobia oporna i ona może mieć korzystny wpływ na zdrowie, jednak są to niewielkie ilości tej skrobi opornej w takim ryżu, tak, czy w takich ziemniakach i raczej nie są to dawki terapeutyczne. Tak samo też czasem jako źródło skrobi opornej używa się skrobi ziemniaczanej, jednak to też nie jest jej najlepsze źródło, a dużo tej skrobi opornej występuje też w niedojrzałych bananach i oczywiście zdarza się, że niektórzy jedzą niedojrzałe banany i najwięcej tej skrobi opornej występuje w skórce od niedojrzałych bananów, tak? Ale też ogólnie w niedojrzałych bananach, bo po prostu jak banany dojrzewają, to ta skrobia oporna, skrobia zamienia się w węglowodany proste, tak? W cukry proste, czyli glukozę i fruktozę. Dlatego im bardziej dojrzałe banan, tym więcej cukrów prostych, im mniej dojrzałe, tym więcej skrobi Opornej. Jednakże też jest ona dostępna jako po prostu mąka z niedojrzałych bananów, która w Polsce już w tej chwili jest bardzo dostępna w bardzo dobrej cenie. I tę mąkę z niedojrzałych bananów można stosować terapeutycznie w konkretnych celach, w konkretnych dawkach. Na przykład oczywiście też do pieczenia czy do innych tutaj po prostu wypieków, ale można też ją po prostu pić w postaci szejka zwykłego, gdzie po prostu tylko tę mąkę z niedojrzałych bananów rozrabiamy, czy też jakieś tam białko i inne rzeczy, po prostu na przykład owoce i pijemy takiego pełnego szejka i tę skrobię oporną. I ta skrobia oporna świetnie wpływa, jeżeli chodzi o efekty zdrowotne, świetnie wpływa na jelitę i na florę jelitową. I tutaj wykazano, że na tę florę jelitową ta skrobia oporna ma bardzo szeroki wpływ i bardzo też długotrwały, tak? Ten wpływ się utrzymuje. I po prostu jest to, no, błonnik jest rodzajem pożywki, tak, dla naszych bakterii jelitowych i z badań naukowych okazuje się, że ta skrobia oporna najlepiej wpływa na te bakterie jelitowe i wszystkie badania, które badały właśnie wpływ skrobi jelitowej, skrobi opornej na nasze zdrowie, wykazały bardzo korzystny wpływ. Oprócz tego wpływa ona między innymi bardzo korzystnie też na insulinowrażliwość, więc poprawia tutaj wrażliwość na insulinę i być może w jakichś tam zaburzeniach no, gospodarki glukozowo-insulinowej jak najbardziej może się sprawdzić. I ogólnie wydaje się, że to jest bardzo zdrowy dodatek do diety. Szczególnie oczywiście sprawdzi się, jeżeli ktoś ma problemy z jelitami, ale też ogólnie w takim aspekcie zdrowotnym myślę, że jak najbardziej będzie miało korzystny to wpływ na zdrowie. Jeżeli chodzi o dawkowanie, przeważnie skrobię oporną zaczyna się dawkować od 3-5 gramów, żeby zobaczyć, czy po prostu dobrze na nią reagujemy. Jeżeli ktoś ma duże problemy z jelitami, to może ona nasilać wzdęcia, czy powodować biegunki, czy inne tutaj problemy jelitowe. Dlatego też zaczynamy od mniejszych dawek, a takie dawki terapeutyczne to około 30 gramów dziennie, które przeważnie po prostu wypija się w postaci szejka. Także jak najbardziej polecam, myślę, że to jest bardzo fajna opcja właśnie dla wielu osób, które po prostu w łatwy i dosyć tutaj też praktyczny sposób może wpłynąć na nasze zdrowie, jelita i nawet odchudzanie, insulinowrażliwość, także zdecydowanie polecam, a mało osób o tej skrobi opornej wie. Także tyle w tym filmie, dzięki, do zobaczenia wkrótce.